Na podstawie wniosku przekazanego z Prokuratury Rejonowej w Zakopanem jako sędzia śledcza Sądu Okręgowego w Krakowie otwieram dochodzenie dotyczące usiłowania zabójstwa. Powołując się na kodeks karny artykuł 98 ustęp 3 otwieram rozprawę, w trakcie której wysłuchamy oskarżonej, poszkodowanego oraz 5 świadków, którzy w daną sobotę w podanym czasie znajdowali się w bufecie hotelu Babilon.
I když to v módě dávno není, chci postavit se na dvoře a zpívat jen tak na dláždění pro ty, co bydlej nahoře. Vůbec mi za to nemusíte šestáky házet z pavlačí, jen když se trochu zamyslíte, úplně mi to postačí. Byla jsem kdysi holka, kterou, jak už to tenkrát chodilo, poctili všichni nedůvěrou, snazšího nic víc nebylo.
Ja budem povedala všetko, co i jak bylo. Ja vím, že v sonde trzeba hovoriť pravdou, celou pravdou i jenom pravdou. Až pewnego wieczora, kiedy poszliśmy na prochadzką w mieście Bratislava, Jan mnie tak moc objął w blasku miesiąca i powiedział mi: Draga moja Zuzano, czas nam bija na prochadzkach, a nie sme už tak mladí. Powiedz mi, chcesz być moja żena? A ja byłam veľmi rada, że mnie niekto zapytał, bo to był pierwszy raz, kiedy mnie niekto zapytał o rukę, ale nagle poczułam serce. Serce tak mi struchlało od stracha, bo pomyślałam, Panie Boże, to ja już do końca żywota mam mieć manżela, który jest stale w delegacjach i ja mam na niego cały żywot czekać. I byłam tak strapiona, aż mi Jan powiedział: Draga Zuzano, odpowiedz mi, bo jestem veľmi okurwiony. I boję się, że nie chcesz przystać, tak to budem musiał szukać sobie innej żeny. A ja tak odetchnęłam i powiedziałam: Dragi mój Jan, Ty wiesz, że ja nigdy nie byłam w Zakopane, zimnej stolicy Polski. I wiesz, że jadę tam pierwszy raz, co by odpoczywać i jeździć na skijach. I wiesz, że jadę tam za miesiąc, tak to te prosim, kochane moje jedyne, pozwól mi tam jechać. A kiedy se wrátim, budem ci znała powiedzieć tak. Albo nie. A następnego wieczora on poprosił mnie na tance, a ja powiedziałam, pójdę, bo ja miluję tancować. Tak to chodziłam w Bratysławie na takie kursy pedagogiczne tancowania. Tak to my tańczyli. Wolno, wolno, szybko, szybko, wolno, wolno.
Od Andrzeja dla Zuzanny Anna. Nie mów nic, proszę cię, no bo co można rzec w takiej chwili? Nie mów, że wrócisz tu, że odchodzisz na dni, tylko kilka. Wyjdź od jak gdyby nic, jakbyś szła kupić chleb do sklepiku. Anno, nie mów nic, proszę cię, nie mów kiedyś wrócę tu. A chyba, że głos drzew i ptaków nasze dawne noce przypomni ci. Chyba, że twym oczom blasku słońce doda, wtedy wróć.
Gdy obdarowałaś mnie naszyjnikiem swoich rąk, stałem się najszczęśliwszym z ludzi. Gdy wstępowaliśmy na schody, aby miękko było ci iść, kładłem pod twoje stopy poduszki dłoni. Za poręcz miałaś moje ramiona. Mówiłaś kocham i stawało się okno prosto w słońce. Teraz krzyczę kocham i wschodzi słońce bez promieni. Anno, nie mów nic, proszę cię, nie mów kiedyś, wrócę tu. A dokąd, Anno, wracaj, Anno, echo, Anno, odpowiada mi. Powiedz, Anno, jak odnaleźć słowa kocham, sens i treść. Dziękuję.
Prawda, tutaj. Znaczy, ja długo nie była w ojczyźnie moich przodków. A wy wiecie, jak to teraz u nas jest. O, wy to wiecie jak. A trzy razy chodzę z mojej fabryki, gdzie pracuję jako sprzątaczka. Mało płacą. Na szczęście mój бывший mąż, on odnosi sukcesy w biznesie i to on, a to proszę zanotować, że to on mi opłacił te oto wczasy. O. Tyle razy on ciepło mówił do mnie i ciepło powtarzał do mnie. Poszła won ty, suka! Zobaczcie twoja mać, ty mnie rodziła trzy syna. Ty dla mnie trzy razy ważniejsza od mojej drugiej, trzeciej i obecnej żony. I ty masz pojechać w polski teatr, zakurwia się ptico, ty. Odpocząć tam za mnie! Bo ja mój biznes nie mogę wpuścić z ręki, bo by go od razu który drugi przejął. I jeszcze w mordu na odchodny dał, znaczy się szacunek jest. I вот w polski teatr ja przyjechała tylko po to, to proszę zanotować, tylko po to, żeby dobrze odpocząć.
Gigi l'amoroso, toujours vainqueur, parfois sans cœur, mais jamais sans tendresse. Partout c'était la fête quand il chantait. Zaza, luna caprese, o sole mio.
Poem syćko, jak na świętyj spowiedzi. A cóż im to ja zawinił, że baby za mną latają jak wściekłe? No czy to moja wina, że ku mnie wzdychają? Nie, nie, zarŏz mōmynt, chwila. Chwila, chwila. Kej sie rozchodzi ô tã paninkę z Bratysławy, to jŏ niy wiym, niy. Ôna tak jakby ôszalała. Co mogã jeno uczciwie wōm rzec? Żeśmy sie zasły zimy zapoznali, a jak? Parã razy żeśmy gwarzyli, niy grzech. Bo ôna tyż im jakoś zesłe. Miyszkała w nocy w hotelu Babilon. Ô Jezusie, patrz, patrz. Po tych empirii, patrz. Cosik mie w krziżu łōmie. Niy, niy, niy. Niy trza ôbdukcji. Bydã zeznawoł dalij. I weszłam do bufetu. I zobaczyłam Jędrka, jak siedzi przy naszym stole z tą Niemką. W oczach mi potemniało, nacisnęłam na spust. Pistolet wypalił dwa razy. Ja krzyknęłam. Nie pamiętam już nic, co było potem.
W najnowszym numerze gazety czytamy: Odsunięty od służby funkcjonariusz Straży Granicznej uwiódł Słowaczkę w hotelu Babilon, zmuszając ją tym samym do próby zamachu na swoje życie. Strzelanina w hotelu Babilon zagroziła życiu i zdrowiu zagranicznych turystów, po raz kolejny tym samym spowalniając proces pełniejszej integracji ze strukturami gospodarczymi i politycznymi Unii Europejskiej. Istnieją poszlaki, że strzelaninę celowo wywołali radykalni członkowie tamtejszego ugrupowania prawicowego w przeddzień obrad przedstawicieli państw Europy Środkowej. Ze sprawdzonych źródeł dowiadujemy się także, że swego czasu w kontrowersyjny proces prywatyzacji hotelu Babilon zamieszana była córka obecnego członka Rady Miejskiej miasta Zakopane.
I sensacyjne odkrycie. Jak podaje reporter Faktu, Hotel Babilon stał się sceną mafijnych porachunków. Zuzanna K., szefowa odgałęzienia słowackiej mafii, przedstawiająca się fałszywie jako przedszkolanka, oddała serię strzałów do Andrzeja P., przywódcy tzw. zakopiańskiej grupy, parającej się przemytem papierosów i kokainy z Ukrainy do Polski. Ku ogólnemu zdumieniu niezależnych ekspertów sądowych usiłowanie zabójstwa Andrzeja P. orzeczeniem sądowym zakwalifikowane zostało jako zwykłe narażenie życia na niebezpieczeństwo, przez co wielokrotnej przestępczyni Zuzannie K. grozi jedynie wyrok w zawieszeniu. To początek afery przemytowej, w którą ewidentnie zamieszane są osoby z najwyższych sfer rządowych. Nie dziwi więc, że w ich interesie leży zatuszowanie tej afery.
I co chcę jeszcze powiedzieć? Że mój Jan ożenił się z inną. Że ja już nie miluję Jędrka. Ja już nie miluję polskich Tater. Ja już nie miluję.
Dziękuję bardzo. Koniec historii z Ganku.
No hej, drodzy Państwo, właściwie to nie wiem, co powiedzieć. Mama zawsze mówiła, jak nie wiesz, co powiedzieć, to mów prawdę. No prawda jest taka, że to był ostatni spektakl Hotelu Babilon tu, na tej scenie.
Zarazem 149. spektakl, tak policzyliśmy. Nawet do okrągłej cyfry nie doszliśmy. To nie jest moja decyzja, ja też odchodzę, też kończę. Aldono, dla ciebie na pamiątkę dyplom.
Miśka Kopialnik.
Płyta ze spektaklem.
Dziękuję.
Nasz album z okazji 60-lecia teatru. Moc ciasteczek na osłodę. I jeszcze jedna rzecz. Przyjmij od nas to krzesło.
Marzyłam o tym.
Można składać hołdy.
Dziękuję bardzo. O, dzień dobry. Dziękuję. Idziecie postać, to wyszło. Proszę Państwa, dziękuję pięknie. Jeszcze coś powiem, proszę sobie na chwileczkę jeszcze usiąść, bo Państwo dawno nie siedzieli. Kochani, naprawdę bardzo, ja muszę mówić bardzo ostrożnie, żeby nikogo nie pominąć. I też trochę się nagadałam, więc powiem tylko krótko i od serca, bo Państwo byli bardzo już cierpliwi. Przede wszystkim bardzo dziękuję, Panie dyrektorze, że Pan przyszedł kiedyś na spektakl Różowe Konie, bo to nie jest takie normalne, proszę Państwa, że dyrektorzy chodzą na inne spektakle, do innych teatrów. A Pan, Panie dyrektorze, przyszedł i stąd po tym spektaklu dostałam właśnie propozycję zagrania w hotelu Babilon. Było to dla mnie olbrzymim wyzwaniem. Dziękuję Pawłowi Szumcowi, który zdecydował się obsadzić mnie w tej roli. Nie może go tu być. Naprawdę wielki dla niego szacunek. To jest wysokiej próby artysta. To jest człowiek, który przez 5 lat grania tego spektaklu dziś wyjątkowo nie może być, bo jest za granicą i to już było nie do wykręcenia, ale może lepiej, bo by bardzo przeżywał. A tak to może już gdzieś tam winko sączy we Włoszech, prawda?
Natomiast słuchajcie, on rzeczywiście zawsze był za kulisą, jak tylko mógł, trzymał mnie na krótkiej lince, żeby nie daj Boże się to nic nie obsunęło. Dziękuję wszystkim twórcom tego spektaklu. Dostaję teraz reflektory w oczy, więc wiem, że część z Was jest tutaj na widowni, części nie ma, nie jestem w stanie wymienić wszystkich, żeby nikogo nie pominąć, ale dziękuję bardzo głęboko i mocno. Dziękuję wspaniałej ekipie tutaj Teatru Ludowego. Naprawdę wszystkim, wy wiecie, że do Was mówię. Prawda? Prawda? Dziękuję Wam za cudowne chwile i proszę Państwa, my aktorzy jesteśmy królami przemijania. Tak nas mistrz teatru kiedyś nazwał i to jest prawda, ale w tym jest nadzieja, bo jeśli odejdzie spektakl Hotel Babilon, to przyjdzie inny. Równie, mam nadzieję, że użyję teraz tego słowa, przepraszam, że tak się skomplementuję, piękny. No jestem pewna, musi przyjść nowe, musi przyjść, taki jest teatr. Za jednym spektaklem zasłoni się kurtyna, ale, proszę Państwa, już niedługo ta kurtyna się odsłoni. I ja siądę teraz sobie na Państwa miejscu i będę oglądała nowe spektakle tutaj. To jest magiczne miejsce. I naprawdę niech miłość Wasza dla teatru trwa. Wiwat teatr! Jeszcze jedna, przepraszam, słuchajcie, dziękowałam dyrektorowi, słuchajcie, dziękowałam wszystkim. Wiecie, że jest taki człowiek, który jest dla mnie tak naturalny jak tlen. Ja mu nigdy nie dziękuję w związku z tym, bo on jest tak, to jest normalne. Oddycham, to musi gdzieś być. I dziękuję jeszcze z całego serca mojemu najdroższemu menadżerowi Henrykowi Pasiutowi, który jest zawsze naprawdę. Ale on się nie obrazi, bo ja tak zawsze robię, słuchajcie. Heniu, kocham cię, bez ciebie by nie było nic. Henryk Pasiut, Henryk Pasiut, Henryk.
Proszę Państwa, bardzo serdecznie Państwu dziękujemy, że zechcieliście ten letni wieczór wybrać to miejsce i byliście w tej dla nas ostatecznej chwili razem sercem z nami. A ja bardzo serdecznie chciałem panu dyrektorowi Jackowi Stramie podziękować właśnie za to, że kiedyś przyszedłeś na te różowe konie i wbrew różnym trudnościom zdecydowałeś, że Aldona zagra tę rolę, bo bez twojej decyzji by tego nie było.
To było oczywiste.
Jacku, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Dziękuję serdecznie. Dziękuję.
Dziękujemy Państwu.
To jak już jestem tutaj przy głosie i na scenie, zapraszam Państwa 20 i 21 lipca. Ostatnie spektakle Męża mojej żony, autorstwa tegoż samego autora, Miro Gavrana. Też kończymy naszą przygodę z tym spektaklem. Kto ma ochotę, kto ma czas, serdecznie zapraszam.